Cześć, ja jestem Olek i na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie drugą połowę boxa do kolekcji Panini FIFA 365 2021 Update. Słuchajcie, poza odcinkiem otworzyłem sobie mojego drugiego boxa. Jak widzicie, mam już komplet rarek, niewielu kart brakuje. Tutaj Impact Signing brakuje mi dwóch chyba. Tutaj jeden, tutaj drugi. Bazówki mam wszystkie, jak wam tutaj pokażę. I tutaj już na kartach specjalnych już trochę brakuje. Jak widzicie. Tutaj Ronaldo na końcu. Mam listę tutaj braków. Brakuje 19 kart. I dzisiaj będziemy ich szukać w tej właśnie drugiej połowie boksa. Więc album na razie odkładam i zabieram się za otwieranie. Drugie 18 saszetek. Box już nam nie będzie potrzebny. Więc tutaj teraz lecimy z pierwszą saszetką. <laughs> Nie. Interesują nas tylko karty specjalne. Trincao, FC Barcelona, Impact Signing, Fati, Gold, Winter Star, FC Barcelona. Tutaj będę rozkładał. I reszta to bazówki. I wydaje mi się, że numer 142 mi brakuje właśnie. Zgadza się. Sobie go wykreśliłem. Lecimy z drugą saszetką. Bazówka. On tutaj jest. Torreira, Atletico Madryt, Impact Signing, Sergio Aguero, Winter Star, Gold, Manchester City. I reszta to już bazówki. I jeszcze jak tutaj patrzę, to 139 też mi brakuje. To już właśnie wykreśliłem sobie. Aguero.
36 numer to jest Antoni, Ajax Amsterdam, Koke, kapitan Atletico Madryt. Ostatnia karta specjalna to João Felix, Atletico Madryt. Magician to jest. Dobra. Dobra. Czekajcie, trochę to bym to może poprawił. Okej, lecimy. Bazówki. Okej, karty specjalne i bazówki odkładam. Kimmich, Magician, Bayern Monachium i Cuisance, Olympique Marsylia, Impact Signing. Więc kolejna saszetka. To jest bazówka. To są bazówki, ok. Hakimi, Inter, Impact Signing i Ramos, Real Madryt, kapitan. Więc kolejna saszetka. Dobra, to sobie tutaj zostawimy specjalne. Same bazówki tutaj zostały, dobra. Minier, Borussia Dortmund, Impact Signing i Greenwood, Manchester United, Magician. No to kolejna saszetka. Tutaj bazówki.
I mamy tak, Impact Signing, Kolarow, Inter. Już miejsca brakuje. To wszystko możemy na górę przesunąć. Gold Ronaldo, Juventus i Alexander Arnold, Magician Liverpool. Dobra, kolejna. Bazówka. Dobra, to już są bazówki. I tutaj mamy teraz tak. Kean, Impact Signing, Paris Saint-Germain i Henderson, kapitan, Liverpool. I to kolejna saszetka. To jest bazówka. Dobra. Eden Hazard, Real Madrid, Magician i Jota, Impact Signing, Liverpool. Kolejna. Coś na pewno zaraz wpadnie. Ja to czuję. Coś, czego jeszcze nie mam. Dobra. Kogo my tu mamy? Verratti, Paris Saint-Germain, Magician i Van de Beek, Impact Signing. No to dalej. Przed chwilą właśnie wykreśliłem Verrattiego, bo jego akurat mi brakowało. Tutaj bazówka. Bazówek mam komplet, już wam mówiłem. Jej, rarka! Fajnie. Będzie na wymianę. Jeżeli nie trafię wszystkich kart. Tutaj mamy kogo? McKinney. Impact Signing. Gdyby to był numer nie 23, a 24, to bym wykreślał, ale niestety powtórka.
Oj, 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 oj. Sorry, ale karta mi wypadła, już mam. Neuer, kapitan Bayern Monachium i Ake Impact Signing Manchester City. Teraz właśnie już Neuera wykreśliłem. I co tu mamy? Gold, Winter Star, Lukaku Inter. Dalej Cavani Impact Signing Manchester United i Handanović, kapitan Inter. Właśnie wykreśliłem Lukaku już. Kogo tu mamy? Lewandowski, Bayern Monachium, Winterstar i Davy Klaassen, Ajax Amsterdam, Impact Signing. Dobra, teraz kolejna, jeszcze cztery zostały. I co tu mamy? Bellingham, Borussia Dortmund, Impact Signing. Już się nie mieszczą w kadrze. Aż trochę mało miejsca jest, ale jakoś będzie. Leo Messi, kapitan FC Barcelona. Dobra. I bazówki. I co tu jest? Verratti, Paris Saint-Germain. Magica.
Cassio, kapitan Corinthians i Henriki. To jest Olympique Marsylia Impact Signing. Już całkowicie Impact Signing zajął wszystkie miejsca. Dobra, to dalej. Thauvin, Olympique Marsylia, Magician. Żeby jakoś to tu, bo nie wejdzie chyba nigdzie indziej. I Chisa, Impact Signing Juventus. Właśnie go wykreśliłem z mojej listy braków. No tutaj jest mój brak. Nie wiem, jak to zmieścić. Za dużo kart specjalnych. Chociaż im więcej, tym lepiej. Będzie przynajmniej coś na wymianę. Już i tak mam już fajne karty na wymianę. W ogóle na last stickerze mój nick to Olek1103 z dużej litery. I na przykład z Euro 2020 na wymianę mam Hradeckiego, Kamarę i Rajtale. I tutaj mamy teraz kogo? Promes, Ajax Amsterdam, Magician. Tu musi już iść, bo się nie zmieści. I Suarez, Impact Signing Atletico. Tutaj tak. Więc słuchajcie, na dzisiejszym odcinku to już będzie tyle. Po wszystkim moja lista braków wygląda w ten sposób. Dobra, a więc na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Do zobaczenia. Cześć.